Czy słyszałaś kiedyś, że po 60. roku życia kobiece ciało po prostu się rozpada? No właśnie, to jedno z największych kłamstw, jakie ci kiedykolwiek powiedziano. Prawda jest taka, że organizm dojrzałej kobiety przechodzi przez niesamowite przemiany, z których wiele jest zaskakujących, a nawet korzystnych. I teraz będzie coś mocnego. Intymne zdrowie starszej kobiety może być znacznie lepsze niż w młodości. Brzmi niemożliwie? To posłuchaj dalej. Najnowsze badania pokazują, że przy odpowiedniej trosce pochwa starszych kobiet może stać się zdrowsza, bardziej zrównoważona i nawet bardziej odporna na infekcje niż w okresie dojrzewania. Większość ludzi nie ma o tym pojęcia, ale uwaga, zachodzą zmiany, które mogą zaskoczyć wiele kobiet, a o których nikt nie mówi otwarcie. Zmiany hormonalne, wpływ menopauzy, zmiany w nawilżeniu i nawet przystosowania w odczuwaniu kobiecej przyjemności. Wszystko to jest częścią tego etapu życia i zrozumienie tych przemian może całkowicie zmienić jakość twojego życia. Dlatego potrzebuję tylko, żebyś obejrzała ten film do końca, ponieważ na końcu dam ci niesamowity prezent. W 100% naturalny przepis, który był strzeżony jak tajemnica przez starców ze słynnych niebieskich stref. Jeśli nie wiesz, czym są niebieskie strefy, już wyjaśniam. To regiony świata, w których ludzie żyją znacznie dłużej niż przeciętnie i cieszą się godnym pozazdroszczenia zdrowiem. I co najciekawsze, kobiety z tych regionów przekraczają 60, 70, a nawet 90 lat z witalnością, nie cierpiąc na problemy, które dotykają tak wiele innych osób w tym wieku. I dziś po raz pierwszy ujawnię jeden z sekretów, którego używają, aby utrzymać zdrowe ciało i zrównoważone zdrowie intymne. Zanim zaczniemy, chcę cię poprosić o dwie proste rzeczy. Pierwsza to zobowiązanie wobec samej siebie. Jeśli chcesz zachować swoje zdrowie, swoją witalność i chcesz żyć wiele lat w dobrej jakości, napisz w komentarzach: moje zdrowie intymne jest moim priorytetem. Może to się wydawać banalne, ale neurobiologia pokazuje, że kiedy coś deklarujemy publicznie, wysyłamy silny sygnał do naszego mózgu i ogromnie zwiększamy szanse na osiągnięcie tego celu. A druga prośba jest jeszcze prostsza. Polub ten film i udostępnij go teraz wszystkim kobietom, które kochasz i które chcesz widzieć zdrowe przez wiele lat. Jestem pewna, że będą ci za tę cenną wiedzę wdzięczne na zawsze. A więc zaczynamy. Przemiany w zdrowiu intymnym. Co się zmienia w pochwie starszych kobiet? Kiedy mówimy o starzeniu się, wiele osób myśli tylko o zmarszczkach na twarzy czy siwych włosach, ale A co z okolicami intymnymi? Co dzieje się z pochwą po 60. roku życia? Czy rzeczywiście wysycha i traci swoje funkcje? Czy to tylko kolejny mit? Prawda jest taka, że tak, zachodzą zmiany, a główną odpowiedzialność za nie ponosi menopauza. W tym okresie poziom estrogenu, czyli hormonu, który utrzymuje tkanki okolic intymnych nawilżone i elastyczne, gwałtownie spada. A co to oznacza w praktyce? Zmniejszenie naturalnego nawilżenia. Zauważyłaś, że z upływem lat nawilżenie nie jest już takie samo jak wcześniej? Dzieje się tak dlatego, że to właśnie estrogen odpowiada za utrzymanie tej naturalnej wilgotności. Bez niego wiele kobiet doświadcza silniejszego wysuszenia pochwy, co może powodować dyskomfort na co dzień, a nawet ból podczas stosunku. Ścieńczenie ścianek pochwy. Przy niższym poziomie estrogenu tkanki pochwy stają się cieńsze i bardziej wrażliwe. To może zwiększać podatność na drobne urazy i podrażnienia, a także czynić okolice intymne bardziej narażonymi na infekcje. Zmiany w pH pochwy. Czy wiedziałaś, że pochwa ma naturalnie kwaśne pH, które chroni przed bakteriami i grzybami? W okresie menopauzy ta równowaga może zostać zaburzona, co sprawia, że środowisko pochwy staje się bardziej podatne na infekcje, takie jak kandydoza czy waginoza bakteryjna. Zmiany w mięśniach DNA miednicy. Z czasem mięśnie tej okolicy mogą się osłabić, co może prowadzić do nietrzymania moczu, a nawet zmniejszenia odczuwania przyjemności seksualnej. Ale tu dobra wiadomość, to można odwrócić za pomocą odpowiednich ćwiczeń. I za chwilę opowiem Ci, jak to zrobić. Teraz zwróć uwagę, bo ta część jest kluczowa. Wszystkie te zmiany są naturalne, ale nie oznaczają końca Twojego życia seksualnego ani dobrego samopoczucia w sferze intymnej. Wręcz przeciwnie, istnieją praktyczne i naturalne sposoby, by zminimalizować te skutki, zachować równowagę zdrowia intymnego, a w wielu przypadkach nawet poprawić jakość życia w tym okresie. I właśnie to pokażę Ci w najbliższych minutach. Więc zostań ze mną, bo kolejne wskazówki mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje ciało. Czynniki decydujące, wpływ hormonów, menopauzy i stylu życia. Skoro już wiesz, jakie zmiany zachodzą w okolicach intymnych po 60. roku życia, pytanie, którego nie można pominąć, brzmi, dlaczego tak się dzieje? Czy to nieuniknione, czy można coś zrobić, by złagodzić te skutki? Odpowiedź tkwi w trzech głównych czynnikach: hormonach, menopauzie i stylu życia. Zrozumienie, jak każdy z nich wpływa na twoje ciało, to pierwszy krok do utrzymania równowagi zdrowia intymnego i przeżywania tego etapu życia z większym komfortem i jakością.
Pierwszy. Wpływ hormonów. Estrogen jest kluczem do zdrowia intymnego. Estrogen jest jednym z najważniejszych hormonów w organizmie kobiety. Nie tylko reguluje cykl menstruacyjny przez całe życie, ale także utrzymuje skórę jędrną, kości mocne i pochwę zdrową. Kiedy jego poziom zaczyna spadać wraz z nadejściem menopauzy, zachodzą różne zmiany, takie jak wysuszenie pochwy, ścieńczenie tkanek, a nawet zmniejszenie libido. Ale oto dobra wiadomość. Możliwe jest stymulowanie naturalnej produkcji estrogenu w organizmie. Niektóre produkty bogate w fitoestrogeny, takie jak siemię lniane, soja, ciecierzyca i nasiona sezamu, mogą pomóc złagodzić objawy menopauzy i utrzymać równowagę hormonalną. Drugie menopauza. Naturalny cykl, ale możliwy do lepszego zarządzania. Menopauza to proces naturalny i każda kobieta przechodzi przez ten etap inaczej. Podczas gdy niektóre kobiety prawie nie odczuwają drastycznych zmian, inne doświadczają intensywnych objawów. Oprócz wpływu na zdrowie intymne, menopauza może powodować uderzenia gorąca, zmiany nastroju, a nawet bezsenność. Co możesz zrobić? Oprócz diety bogatej w fitoestrogeny istnieje kilka naturalnych metod, które mogą pomóc złagodzić objawy menopauzy, takich jak regularna aktywność fizyczna, ćwiczenia, szczególnie te wzmacniające mięśnie dna miednicy, pomagają utrzymać mięśnie intymne, jędrne i aktywne. Nawilżenie i naturalne nawilżenie. Pij dużo wody i stosuj naturalne oleje, takie jak olej kokosowy, które mogą pomóc utrzymać region intymny lepiej nawilżony. Kontrola stresu. Wysoki poziom stresu może pogorszyć objawy menopauzy. Techniki takie jak medytacja, głębokie oddychanie i kąpiele relaksacyjne z ziołami mogą być wielkimi sprzymierzeńcami. Trzeci styl życia, wielka różnica. Zauważyłaś, że niektóre kobiety po 60., 70., a nawet 80. roku życia wydają się pełne energii, podczas gdy inne czują się zawsze zmęczone i pozbawione witalności. To nie tylko kwestia genów, to odzwierciedlenie stylu życia. Zdrowe nawyki, takie jak zrównoważona dieta, odpowiednia hydratacja, regularna aktywność fizyczna i kontrola stresu, mają ogromny wpływ na to, jak ciało reaguje na starzenie się.
A najważniejsze, nigdy nie jest za późno, aby zacząć. Małe zmiany w codziennym życiu mogą przynieść wielkie zmiany w dłuższej perspektywie. Praktyczne strategie na zachowanie i rewitalizację zdrowia intymnego. Teraz, kiedy już rozumiesz, jakie zmiany zachodzą w twoim ciele i co je powoduje, nadszedł czas, aby dowiedzieć się, co zrobić praktycznie, aby utrzymać zdrowie intymne w równowadze, a nawet je rewitalizować. Uwierz mi, małe działania mogą przynieść niesamowite rezultaty. Pierwsze nawodnienie i naturalne nawilżenie. Wysuszenie pochwy to jeden z najczęstszych objawów po 50. roku życia, ale dobra wiadomość jest taka, że można temu zapobiec i leczyć to za pomocą kilku naturalnych strategii. Pij wystarczająco dużo wody. Może to wydawać się oczywiste, ale wiele kobiet nie pije wystarczająco dużo wody. Nawodnienie wewnętrzne jest niezbędne do produkcji błon śluzowych, w tym nawilżenia pochwy. Wprowadź zdrowe tłuszcze do diety oliwa z oliwek, awokado, orzechy i nasiona takie jak siemię lniane i chia są bogate w omega-3, które są niezbędne dla zdrowia tkanek pochwy. Stosuj naturalne oleje, olej kokosowy extra virgin na przykład. Może być doskonałym naturalnym nawilżaczem do regionu intymnego. Pomaga utrzymać wilgotność i ma właściwości antybakteryjne. Drugie ćwiczenia na wzmocnienie mięśni intymnych. Czy wiedziałaś, że wzmocnienie mięśni DNA miednicy może poprawić nawilżenie, zapobiec utracie moczu, a nawet zwiększyć przyjemność seksualną? A najlepsze jest to, że możesz to robić bez wychodzenia z domu. Ćwiczenia Kegla. To proste skurcze, które możesz wykonywać wszędzie. Wystarczy ścisnąć mięśnie dna miednicy, jakbyś zatrzymywała chęć oddania moczu przez około 5 sekund, a potem rozluźnić. Powtarzaj to od 10 do 15 razy, 3 razy dziennie. Przysiady. Oprócz wzmacniania nóg, przysiady aktywują dno miednicy i poprawiają krążenie krwi w regionie intymnym. Wykonaj 3 serie po 15 powtórzeń dziennie. Trzeci. Produkty spożywcze, które naturalnie równoważą hormony. Dieta jest wielkim sprzymierzeńcem w utrzymaniu równowagi hormonalnej i minimalizowaniu objawów menopauzy. Niektóre produkty to prawdziwe naturalne lekarstwa na zdrowie kobiece. Soja i siemię lniane, bogate w fitoestrogeny, pomagają zrekompensować spadek estrogenu w organizmie. Jogurt naturalny i kefir wzmacniają mikrobiotę pochwy i zapobiegają infekcjom. Zielone warzywa liściaste, takie jak jarmuż i brokuły, są bogate w wapń i magnez, niezbędne dla zdrowia kobiecego. Czwarta higiena intymna. Mniej znaczy więcej.
Wiele osób myśli, że aby utrzymać zdrowie intymne, trzeba używać specjalnych mydeł, duchingów i szeregu produktów przemysłowych, ale prawda jest taka, że nadmierna higiena może zakłócać naturalną równowagę pochwy. Unikaj duchingów. Pochwa ma mechanizm samoczyszczenia, a douching może usunąć dobre bakterie, zwiększając ryzyko infekcji. Stosuj łagodne mydła. Wybieraj mydła neutralne lub specjalne do regionu intymnego, bez perfum ani agresywnych chemikaliów. Wybieraj odpowiednią bieliznę. Preferuj bawełniane majtki i unikaj materiałów syntetycznych, które duszą region intymny i sprzyjają rozwojowi grzybów. Piąty. Dbaj o swoje dobrostan emocjonalny. Na końcu, ale nie mniej ważne, twoja psychika ma bezpośredni wpływ na zdrowie intymne. Stres, lęk i niska samoocena mogą wpływać na twoje libido, a nawet pogarszać objawy menopauzy. Zarezerwuj czas dla siebie, uprawiaj hobby, czytaj, medytuj i rób rzeczy, które sprawiają ci przyjemność. Rozmawiaj z partnerem. Wiele kobiet nie mówi o swoich zmianach z powodu wstydu lub strachu. Dialog jest niezbędny do utrzymania więzi i dobrostanu emocjonalnego. Szukaj wsparcia zawodowego, kiedy to konieczne. Ginekologowie specjalizujący się w zdrowiu kobiet w starszym wieku mogą pomóc ci przejść przez ten etap z większym spokojem i jakością życia. Sekretne przepisy Blue Zones na przywrócenie zdrowia intymnego. Gratulacje! Jeśli dotarłaś do tego momentu, oznacza to, że naprawdę dbasz o swoje zdrowie i chcesz żyć dobrze przez wiele lat. A jako nagrodę za tę troskę teraz otrzymasz prawdziwy skarb. 100% naturalny przepis, który od pokoleń jest trzymany w tajemnicy przez starców z Blue Zones. Jeśli jeszcze nie znasz Blue Zones, to są to regiony na świecie, gdzie ludzie żyją znacznie dłużej niż średnia i cieszą się imponującą jakością życia. W takich miejscach jak Okinawa w Japonii i Sardynia we Włoszech nie jest rzadkością spotkać aktywne, pełne energii kobiety po 90. roku życia, które mają nieskazitelne zdrowie intymne. Jednym z sekretów tych kobiet jest dieta i stosowanie naturalnych składników w celu równoważenia hormonów i wzmacniania organizmu. Teraz nauczysz się potężnego przepisu, który pomaga naturalnie nawilżyć region intymny, przywrócić równowagę hormonalną i wzmocnić odporność, redukując dolegliwości związane z menopauzą i promując ogólny dobrostan ciała.
Składniki przepisu Blue Zones: 1 łyżka stołowa nasion lnu złotego, 250 ml naturalnego mleka kokosowego lub mleka migdałowego, pół łyżeczki kurkumy w proszku, 1 łyżeczka czystego miodu lub miodu pszczelego, jati szczypta świeżo mielonego pieprzu czarnego. Korzyści każdego składnika nasiona lnu złotego są jednym z największych naturalnych źródeł fitoestrogenów, substancji, które pomagają równoważyć poziom estrogenu w organizmie. Badania opublikowane w Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism wskazują, że regularne spożywanie lnu może zmniejszyć objawy menopauzy, takie jak suchość pochwy i uderzenia gorąca, falowe pocenie. Mleko kokosowe lub mleko migdałowe. Te napoje roślinne są bogate w zdrowe tłuszcze, które pomagają utrzymać nawodnienie organizmu, w tym błon śluzowych pochwy. Dodatkowo dostarczają składników odżywczych niezbędnych do regeneracji komórek. Kurkuma, ten tysiącletni składnik, jest bardzo silnym środkiem przeciwzapalnym. Zgodnie z badaniami opublikowanymi w Phytotherapy Research, kurkumina zawarta w kurkumie może pomóc poprawić krążenie krwi i zmniejszyć stany zapalne w regionie intymnym. Czysty miód lub miód pszczeli jati. Oprócz tego, że jest naturalnym antybiotykiem, miód pomaga równoważyć florę jelitową i pochwową, zapobiegając infekcjom grzybiczym i bakteryjnym. Pieprz czarny. Ten składnik wzmacnia wchłanianie kurkuminy z kurkumy, zwiększając jej działanie przeciwzapalne i przeciwutleniające. Sposób przygotowania. Włóż nasiona lnu złotego do 250 ml mleka kokosowego lub mleka migdałowego i odstaw na około 10 minut. To pomaga uwolnić korzystne związki z lnu. Dodaj kurkumę w proszku, miód i szczyptę pieprzu. Wymieszaj dobrze i jeśli wolisz, zmiksuj wszystko w blenderze, aby uzyskać kremową konsystencję. Pij od razu. Kiedy najlepiej pić ten przepis? Najlepiej pić go rano, na czczo, aby składniki odżywcze były lepiej wchłaniane przez organizm i zaczęły działać od samego początku dnia. Inną opcją jest picie go przed snem, ponieważ kurkuma i mleko kokosowe pomagają w produkcji serotoniny, wspomagając regenerujący sen.
Przeciwwskazania. Chociaż ten przepis jest 100% naturalny i niezwykle korzystny, niektóre osoby powinny go unikać. Osoby z problemami z krzepliwością krwi powinny skonsultować się z lekarzem przed regularnym spożywaniem kurkumy, ponieważ może ona mieć działanie antykoagulacyjne. Osoby uczulone na którykolwiek składnik powinny unikać jego spożywania lub zastąpić go zgodnie z zaleceniami profesjonalisty. Diabetycy powinni uważać na miód, mogąc wybrać wersję bez dodatku cukrów. Ten przepis jest stosowany od wieków, aby utrzymać równowagę organizmu kobiety i wzmocnić zdrowie intymne. Teraz ta starożytna wiedza jest w Twoich rękach. Jeśli podobały Ci się te informacje i uważasz, że więcej osób powinno poznać ten przepis, podziel się tym filmem z przyjaciółkami i rodziną. Możesz pomóc komuś poprawić jakość życia w sposób naturalny. Podsumowanie. Dotarliśmy do końca filmu, a oto ile ważnych rzeczy się dowiedzieliśmy. Omówiliśmy przemiany zachodzące w ciele kobiety po 60. roku życia, zwłaszcza w zakresie zdrowia intymnego, i rozwikłaliśmy mity i prawdy na ten temat. Zobaczyliśmy, że tak, zachodzą zmiany naturalne, ale nie oznacza to utraty witalności. Wręcz przeciwnie, przy odpowiednich troskach może to być okres większego zdrowia i dobrostanu. Dowiedzieliśmy się o głównych czynnikach wpływających na te zmiany, takich jak menopauza, spadek hormonów i styl życia. I nauczyliśmy się praktycznych strategii utrzymania zdrowia intymnego w równowadze, w tym odpowiedniej diety, ćwiczeń wzmacniających dno miednicy, nawodnienia i naturalnych technik poprawy nawilżenia. A najważniejsze, otrzymałaś sekretny przepis, który przez tysiące lat był ukrywany w Blue Zones. Prosta, ale niezwykle potężna formuła, która pomoże przywrócić równowagę Twojego organizmu i poprawić jakość życia. Teraz wszystko zależy od Ciebie, aby zastosować tę wiedzę w praktyce. Jeśli to wideo miało sens, polub je i podziel się z co najmniej jedną kobietą, którą kochasz i chcesz, żeby była zdrowa i szczęśliwa. Na pewno Ci za to podziękuję. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz i aktywuj powiadomienia, żeby nie przegapić żadnych treści takich jak ta.